Irena Kwiatkowska. Jak o niej opowiedzieć? Nie wyszukujmy patetycznych słów. Pani Irena zdobyła nasze uwielbienie, podziw i niekłamaną miłość. Mistrzyni Irena Kwiatkowska.
Wszystko chciałam grać. Znaczy wszystko chciałam. Kazali to, to grałam to.
Bo gdyby pański ojciec, jego ojciec, mieli to samo pojęcie o małżeństwie.
A wać pani kto?
Białogłowam pracująca. No jak to? Jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie, nie boję. Plantuję teraz teren pod wielkie budowy.
Oglądałam tylko tyle, ile było nagrywane po kawałku. A już potem nie oglądałam. Bałam się nawet. Będę oglądać. Co tu ciekawego.
Wszystko, pani Ireno, wszystko.
Ulan pięknie Zosię prosi, strasznie żal Ulana Zosi.
Tu w kabarecie starszych panów. Tu w kabarecie Dudek.
Dla ciebie tam krzesełko mam. Znowu się rozliczasz z tej delegacji.
W wojnie domowej.
Wszystko samemu trzeba robić. Grąbat mopa, baletnica, voila!
W Halo Szpicbródka.
Ja żyję już dziewięćdziesiąt parę lat. Ja mam pamiętać, jak ja się znalazłam w radiu teraz. A tu jest Irena Kwiatkowska, to będzie wszystko napisane.
W radiu nagrywała piosenki dla kabaretu starszych panów. Użyczała głosu do słuchowisk. Zachwycała swą interpretacją bajek i wierszy dla dzieci.
Halo, halo? Tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju.
Proszę, niech każdy nastawi aparat.
Bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad.
<laughs> Ja to nie mogę sobie słuchać, przecież to trzeba powtórzyć. <laughs> Zaczął tak, halo, o, halo, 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 halo.
Tu, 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 tu.
Debiutowała przed wojną jako uczennica Aleksandra Zelwerowicza. Już wtedy zbierała entuzjastyczne recenzje. W Powstaniu Warszawskim była łączniczką. Mało kto o tym wie. Ostatnie lata spędziła w domu aktora w Skolimowie. Tam też zagrała swą ostatnią rolę w filmie Jacka Bławuta Jeszcze nie wieczór. Irena Kwiatkowska miała dziewięćdziesiąt osiem lat.
Trzy, dwa, jeden, start!
Zmarła Gabriela Kownacka. Gdy oglądaliśmy ją w ostatnich rolach na telewizyjnym ekranie, trudno było się domyślić, że ciężko choruje. Piękna, ciepła, uwielbiana przez publiczność, roztaczała wokół siebie atmosferę życzliwości i uśmiechu.
Kamera w jakiś szczególny sposób na mnie działa, powoduje szczególny rodzaj podniecenia, podekscytowania, powoduje szybsze bicie serca i drżenie rąk.
Zadebiutowała w Weselu Andrzeja Wajdy. Potem była Trędowata i nagroda imienia Cybulskiego za rolę Rity w tym filmie. Grała u Hoffmana, Rzeszewskiego, Zaorskiego, Saniewskiego.
Jestem typowym bliźniakiem, wiecznie rozdartym pomiędzy sprzecznymi impulsami, gustami, zainteresowaniami.
Uwielbiała podróżować do Wenecji, słuchać jazzu, ale nade wszystko być aktorką. Gabriela Kownacka miała pięćdziesiąt osiem lat.